Rzuć się on zagryzę, no.
Uciekamy. Wysiadamy, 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 wysiadamy.
O kilka metrów. No zostało chyba, że no prawie kilometr.
Nie wiem, no. Głupi jesteście, dobra, ja biegnę tam.
zero, dwa podejmuje się strzelaniny.
Nie wiem, jeszcze spadłem.
dziesięć cztery, wjeżdżamy już do was.
Nie, ragdola mam.
Uwaga, zrobić ci plecy.
Wyłączyć dźwiękowe.
Mamy, pamiętajcie, że mamy G P S-a, ja...
pięćdziesiąt, pojazd nam wpadł w wodę.
Aha, mamy pałcie, ała. Albo? Dobra, wyjedziemy.
Oczy dookoła głowy.
Oczy dookoła głowy na naszym dwadzieścia.
Krzak widziałem. Chyba. Tak, krzak!
Mamy pałcie chyba.
Nie
Kod zero.
Krzak.
wiem, jak to jest wolna taka dziewiątka, no. I pies w ogóle nie biegnie.
Trzy, shot fire.
Tak, potwierdzam. W dół.
Suspect down.
Bombcie ich, ja biegnę do nich, biegnę do nich, mam kamsę.
Zablokowaliśmy.
Kolejny bok.
No biegnij tu K dziewiątką! No, aha! Fajnie,
Do, dochodzą do was dwie osoby.
Gamy.
na hita.
Moim dwadzieścia w krzak.
Co to jest tak dobrze strzela? Cztery strzela, to Marcelo jest. A Marcelo ma... Dobra, nie wiem, tylko nie trafiacie?
Jechać z nimi.
Wsparcie na moje dwadzieścia. Gdzie wy jesteście?
Ja się chowam już. Bo jest źle.
Lewa. Jestem źle, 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 źle ze mną.
zero dwa niech wycofa.
zero dwa wycofuję.
Safe.
Bardzo źle ze mną. zero dwa wycofuję kompletnie. Bardzo źle ze mną. Biegnę do rama, będę walił na daleko. Zdejmuję, od, o, odsuwam się od strzelaniny.
Jedna kula i dedam.
Dobra, a Moro się healuje, no.
No i dedłem. Zobacz logi, Bartek.
No ale Moro się healuje, na...
Daj mu moroperma, daj mu roperma.
Moro się nachiluje i Orzech się tepnął. Dobra, nie wiem, ja odgrywam, że wstaję i lecę tam na plecy.
Dobra.
Zero, dwa, uciekam ze strzelaniny, nie mam szans. Jedna osoba cały czas y, żyje, nie, nic jej się nie dzieje.
Biegnie! Zagryź go! Mama masz, by the way. Lecę z nim, no. No.
Co, Rewa dał?
Nie chcę się.
Me. Wyciąga z kamizelki bandaż.
Ja uciekam ogólnie, nie ramam, ja spierdalam do komendy.
Ta, wal, wal, uciekaj, bo ty nie jesteś, ty tu najważniejszy jesteś.
Oj, chłopie. Jak teraz on, on, Moroś, zabierz Morowi permisję i go kiknij. Bo to, co on robi, to jest syf.
Nie wiem, ja stąd uciekam na komendę, na Sandy i będę tam se siedział.
Nie. Dwa, k, r, a, dwa. Dobra, hydry!
Co, zrespię se hydrę?
No ta, przeleciały dwie.
Ale to mogą być te boj- wojskowe lokalne, no. Ja uciekam na komendę Sandy.
Może, a w sumie tak, jesteśmy obok bazy.
Chłopie, nie da się z nimi strzelać.
Wykrywawił. No nie da się, no. Brabos, brabos, go brabos, lecimy z nim!
Leży.
Rozkują mnie.
Ym, szczerze, nie wiem, nie chce mi się, ja se skopiuję to, co Xerdi mi dał i...
Lecimy z orłem! Chodź tu, orzeł!
Co mówisz?
Ja dziadka biorę.
To na komendzie Sandy, bombimy się. Ja tylko ja mam staminę.
Dobra, to ja se wbijam teraz na serwer na faście, się zrespię, schowam się na chwilę ukośnik M N L
Bierz go, bierz go, bierz go.
Odsuń się.
yy, i najwyżej ten, jakby, jakby, jak mnie postrzelam, to ja sobie, y, po D V się wpiszę ten quit, co mi Exi dał, znaczy Xerdi dał.
Ma.
I, i że niby crasha dostałem.
Radeczek mamy chyba.
I, I robię to, co Marcelo, że po crashu nie muszę wrócić do akcji, tylko wpierdolić, że crasha dostałem. No to wpierdolę tego crasha, co ja mam tutaj wyświetlanego teraz.
Suspect down.
Prawie, że tu.
To zdjęcie.
Sandy, żyjesz? Bo ich jeden
Wymianę robimy chyba, czy co robimy?
Opatrz mnie,
Ja mam staminę.
Biorę cię.
opatrz mnie.
Nie wiem.
No kurczę, ja mam staminę.
Ja powiem, że ja crasha dostałem i że miałem cały czarny ekran i musiałem quita zajebać.
Kewa daj.
Aha, aha, wyparował.
Nosi, nosisz dwóch
Co mam?
A nie, tu jest kurwa, walą do nas.
ludzi.
Duście go, duście go.
Proszę wpierdolić im za terroryzm, wpierdol, wpierdolmy im za terroryzm najwyższy wyrok.
Dobra, czter...
Chodź tu.
czterdzieści pięć się z...
Chodź.
czterdzieści... czterdzieści pięć się zrywował.
Ja nie mogę go bombić, czaisz to.
czterdzieści pięć się zrywował, tak o.
Daj już, kto to jest czterdzieści pięć w ogóle?
To nie moro jest, nie. Procent orzeł.
To jest, no, daj mu, daj mu bana.
Że orzeł. No nie wiem, ja nie... Czaisz, to jestem pewien zakuty, na sto procent jestem zakuty, no. Pewnie orzeł mnie zakuł jak bardzo.
Daj mu bana. Daj, daj Serewa i po prostu daj Mozorowi.
Chodź, chodź, łapię go! Leci! Lecimy!
czterdzieści pięć serewa dał. Tak, to jest orzeł, tak?
No to z orzeł, no. Nie.
dziesięć pięć na to. dziesięć pięć na wasze dwadzieścia. Wszystkie jednostki udać się na kod zero.
Chyba nie, nie wiem, jeden policjant stoi na nogach. Dopiero leżeli wszyscy.
So, what the f... Ała? Jakiś pojazd mnie zramował niewidzialny może być?
Kod zero ponownie.
Jeszcze raz to dostaną.
Nie, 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 tak to nie. Nice, ogarniasz. <laughs> dwadzieścia osiem.
To ciebie się zabić nie da.
Celuję.
Moje!
Czemu ty masz? Wysiadaj, celuję, wyciągam cię.
Ok.
Wi.
Inicjacja coś.
Długa.
No ja ci zrobię, bo ja nie mam broni.
Koczar, koczany na wyspę.
To nie
Mama mocnego.
Dobra, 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 dobra.
rozłącza się, my jedziemy z Sandy, no. Tylko jak coś, to będziemy ich dzwonili od razu.
Le... Dobra, lewo od głównego. Teraz jedziemy do autostradą obok szpitala, przed szpitalem.
Problemy z główką po chińsku, szesnaście F P S ów.
Jedziecie w stronę jakby Sandy?
Je, je, jedziemy cały czas, jedziemy na Vinewood.
No, Vinewood?
Yy, urzędnicza.
Okej, dobra, to wiem.
dziesięć pięćdziesiąt. Dobra, żyję.
Gdzie teraz jeździ w stronę starego mechanika jakby?
Budowa, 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 budowa.
Która budowa?
Prawo, znowu szpital.
Ale pillbox, tak?
Ta, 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 ta.
Lecimy.
A, czekaj chwilę.
Jak coś, jak będziemy ich bombili, to odjedź, nie?
Tylko będzie osiemdziesiąt, potrzebuję wsparcie.
Ammunition na prawo.
Która Nation?
Powiem ci tyle, że jak przyjedziesz po mnie na, lot, na lotnisko Sandy, to ten, to przyjdę.
Słyszymy bomby, słyszymy twoje
Ammunition strzelają!
Mogę wam.
bomby. Dobra, go, go, go!
Ammunition strzelają.
Jeden dojeżdża, H jeden dojeżdża, H jeden dojeżdża, yy, kurde.
Na, nasze, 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 nasze Humvee.
Dobra, co wy robicie? Z kim wy się strzelacie? Jakie Humvee? Co jest?
Co to jest za pitowanie, no he?
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, no.
Bo ci się poddam.
O.
Leży jeden.
Asasyn leży, leży.
Ale leży, ale leży.
Do pały!
Nie robicie mi to sobie wymyślcie, dobra.
Down.
Nie będziecie naszych bombić, kurwy.
Gdzie do szefa? Ale ci łapa trzęsie. Nie poczuję.
Rozwijamy się, niech, obie, niech ich biorą. No i pewnie zaraz Majorkę dostaną.
Biorę cię pod pachę. Zakuwam cię, biorę cię pod
Ta?
Tego.
pachę.
Yy, nie, nie dziękuj za pomoc, spokojnie.
Szpital ze wszystkimi.
Okej, okej, dzięki, dzięki.
Cześć. Banet? Aha. On kikuje wszystkich, czaisz to?
<laughs>
A, a tego?
Ogarnij się.
Robisz?
<laughs> Kto następny? <laughs>
A spierdalaj.
No nie.
Bojówkarzu pierdolony.
No nie wiem,
No
Na L D M-ach siedzi.
popłacz się tam, kurwa.
Dobra, chuj, wkurwiłeś mnie.
O, o, o. No i co, i dasz mi Majorkę.
nie, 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 nie.
No i da mi Majorkę, bo takie jest z nim życie, kurwa. O ile zakład.
Proszę.
Pa, pa.
Proszę. <laughs>
O nie.
Zobacz, potężny bojówkarz.
O nie, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekaj, uciekaj stąd.
I zaraz pewnie Majoreczka, pe- pewnie za chwilę Majoreczka będzie, no właśnie.
I myk, no.
No.
Ciekawie, ciekawie.
Na ile zostało?
Yy. O!
Permy! <laughs> Permy!
Fermy.
Permy!